Ten mecz podbudowuje trochę kibiców Agnieszki Radwańskiej, bo można powiedzieć, że Polka pokazała wszystko, co najlepsze w jej tenisie i właściwie to, z czego ją znamy. I w ogóle ten mecz pokazał kilka takich starych tenisowych prawd, że jednak to tak biały sport to jest taka dyscyplina, gdzie trzeba troszkę poterminować i że wszystko nie dzieje się tak z dnia na dzień. I że Sloane Stephens, która już została okrzyknięta następczynią sióstr Williams i wielką gwiazdą, no jednak jeszcze trochę musi popracować nad swoimi występami, by odnosić kolejne spektakularne zwycięstwa, bo wygranie jednego seta z czwartą zawodniczką na świecie to jeszcze nie jest wygranie meczu i Agnieszka Radwańska to bardzo ładnie pokazała. Ja powiem szczerze, troszkę może żartem, że podczas komentarza tego meczu Wojtek Fibak już zaczął po pierwszym secie usprawiedliwiać postawę Agnieszki Radwańskiej, że to nie jest ta Agnieszka, którą znamy i że on się o nią obawia i tak dalej. Ja dziwnym trafem jakichś takich obaw nie miałem i raczej spodziewałem się takiego obrotu sytuacji, że Polka właśnie w drugim i w trzecim secie sobie poradzi, dlatego że no ona jest znana z tego, że nie odpuszcza do końca, a Sloane Stephens to jest młoda zawodniczka, którą łatwo wybić jakby z uderzenia, łatwo ją jej grę zdestabilizować i to widać było szczególnie na początku drugiego seta, kiedy ważyły się losy tego pojedynku, kiedy Agnieszka Radwańska tam wyszła na prowadzenie 3-0, kiedy te wymiany były nieco dłuższe i widać było, że Polka robiła wszystko, by właśnie z tego uderzenia Amerykankę wybić i to się udało. To się udało w sposób perfekcyjny i to jest właśnie klasa Agnieszki Radwańskiej. Także jak z jednej strony my ją często krytykujemy za to, że ona nie umie grać z zawodniczkami silnie bijącymi takie płaskie, mocne piłki z końca kortu, no to ten mecz pokazał, że to nie jest do końca tak, że ona nawet w sytuacji takiej kryzysowej po przegraniu pierwszego seta radzi sobie bardzo dobrze. Oczywiście wiemy, że Sloane Stephens to nie jest jeszcze zawodniczka klasy Petry Kwitowej czy Wiktorii Azarenki, ale mimo wszystko no, ten mecz niewątpliwie napawa optymizmem.